Matko Boża, Królowo Polski, Królowo Rodzin, wdzięczni za dar macierzyństwa i ojcostwa, zawierzamy Ci nasze rodziny. Ofiaruję Ci i poświęcam na zawsze moje dziecko. Weź je w swoją matczyną opiekę. Prowadź je przez życie, tak, aby zawsze było blisko Ciebie i Twojego Syna Jezusa, którego przyjmuję w Komunii Świętej. Broń moje dziecko przed wszystkim, co mogłoby zagrażać jego ciału, a zwłaszcza jego duszy. Pomóż nam, rodzicom, wychować je na chwałę Bożą. Wypraszaj mu światło Ducha Świętego na każdy dzień życia. Przyjmij tę moją pokorną i szczerą ofiarę. Dusza mojego dziecka, jego ciało i całe jego życie są Twoje. A ponieważ należy do Ciebie, czuwaj nad nim, chroń je od wszelkiego zła, niczym Twoje dziecko. Pod Twoją obronę uciekamy.
Prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.